4, 10 i 12. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. 4, 10 i 12 to kandydaci z tych okręgów, których zaprezentujemy Państwu dzisiaj, którzy się zaprezentują, których przedstawimy, z którymi będę miał przyjemność porozmawiać. Może od razu wyprostuję kwestię, ponieważ nasz kolega Maciej Murawski do nas dzisiaj nie dotarł. Kolega jest żołnierzem zawodowym, ma egzaminy dzisiaj i widocznie mu się coś przeciągnęło. Mam nadzieję, że Maciej przyjedzie uśmiechnięty z egzaminów i zadowolony będzie z tego, co go dzisiaj spotkało. A dzisiaj, proszę Państwa, zanim przejdę do rozmowy z moimi gośćmi, mamy piątek, bardzo fajny dzień dla Wąbrzeźna, bo przypomnę, że za nami otwarcie wystawy na placu Jana Pawła II, Wąbrzeźno obiektywem wczoraj i dziś. Gorąco Państwa zachęcam do odwiedzania rynku w najbliższy weekend i podziwiania tych 39 pięknych zdjęć Wąbrzeźna sprzed 130 lat nawet. A dzisiaj zaczynamy nieco szybciej. Zwyczajowo zaczynaliśmy te live o 18:00, dzisiaj przyspieszyliśmy o 10 minut, tak żebyśmy wszyscy mogli o godzinie 18:20 w TVP Polonia obejrzeć odcinek Zakochaj się w Polsce, odcinek z Wąbrzeźna. Kapitalne, mam nadzieję, że nagranie reklamujące nasze miasto, piękne miasto, miasto, z którego jesteśmy dumni i ze mną dumni z Wąbrzeźna. Zacznę tradycyjnie od pani Żaneta Pieńkowska, okręg numer 12.
Dzień dobry Państwu. Mój okręg to jest okręg 12, gdzie jest to ulica Sienkiewicza i Niedziałkowskiego. Jest to osiedle, tak powiem, osób troszeczkę starszych, gdzie chciałabym im bardziej pomóc, wesprzeć. I ostatnie 5 lat naprawdę pomogło to różnego rodzaju przez pana burmistrza projekty, które naprawdę widać, jest kolorowo, jest bezpiecznie i miejmy nadzieję, że jeszcze będzie lepiej.
Tak, za chwilę pewnie porozmawiamy więcej o pomysłach i potrzebach tego osiedla, które tak faktycznie, jak wspomniałaś, jest osiedlem osób starszych.
Tak.
Kolejny kandydat, Michał Lewandowski, po raz pierwszy z nami, po raz pierwszy raz startuje do Rady Powiatu, Rady Miasta Wąbrzeźno. Michał, jaki okręg, jakie ulice?
Dzień dobry wszystkim. Mój okręg to okręg numer 10, ulice Wiśniowa, Czereśniowa, Kwiatowa, Piękna, Wspólna, 750-lecia, Dantyszka, Szczuki i wszystkie w osiedlu.
Czyli ulice na osiedlu 750-lecia, tam gdzie aktualnie mieszkasz.
Tak.
I Mateusz Lewański, Mateusz, który jest z nami, kandyduje do Rady po raz drugi, tym razem z innego okręgu.
Dzień dobry.
Jaki to będzie, Mateusz, okręg i jakie ulice?
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Mateusz Lewański, startuję z okręgu numer 4. Jest to ulica Wolności, numery parzyste od 80, nieparzyste od 51 wzwyż. Podmłynnik, ulica Generała Hallera, ulica Okrężna, Marii Konopnickiej oraz ulica, na której mieszkam już od ponad 20 lat, Generała Pruszyńskiego.
Tak jest. I może pozwólcie, że wyjątkowo nie zacznę od Żanety, od jedynej kobiety w naszej grupie, tylko Mateusz od ciebie, bo ty jesteś radnym, razem tą kadencję przeżyliśmy i razem pewne rzeczy udało nam się zrealizować w okręgu, z którego startowałeś poprzednio, czyli ulicę Legionistów Wolności, tak?
Tak jest. Takich największych inwestycji, jakie były w moim okręgu, to jest zmiana nawierzchni na ulicy Legionistów i pozyskanie nowych miejsc parkingowych. No to jedna z największych takich inwestycji, ale jednak są rzeczy, których mi się nie udało zrobić. Jest to ulica 20 stycznia i mam nadzieję, że w przyszłości, jak zostanę radnym, tutaj z Tomaszem pozyskamy jakieś środki, żebyśmy mogli ją w końcu wyremontować, i chodnik, i ulicę.
To może pochwal się, czego się nie uda zrobić. Tak, ale dla twojej obrony i twojego spokoju dodam, że na ulicy 20 stycznia ciężko było remontować, kiedy istnieje jeszcze tam zabudowa tymi starymi socjalnymi barakami. My przystępujemy do procesu burzenia, chyba pierwszy, nie wiem czy jeszcze stoi, ale prawdopodobnie niebawem już nie będzie stał. Kolejny barak socjalny niebawem będzie, mieszkańcy będą przesiedleni do innych mieszkań, propozycje złożyliśmy, więc miejmy nadzieję, że jak nam uda się pozbyć tych niebezpiecznych i zagrażających baraków, to będziemy faktycznie mogli zmierzyć się z tematem, chociaż
Czyli jak powstanie blok komunalny, też jest szansa, że się przeniosą z innych baraków.
założenie jest takie, że nasze bloki komunalne, 28 mieszkań, przyspieszy to opróżnienie tego starego części osiedla. Oczywiście będziemy wtedy, jeżeli przyjdzie nam się mierzyć z tematem, zastanawiać się nad tym, jak chcemy urządzić w ogóle to osiedle. Czy to ma być budownictwo wielorodzinne, czy jednorodzinne, ale to myślę przed nami, na razie musimy się uporać.
No teren ładny do odzyskania.
Teren bardzo atrakcyjny, więc myślę, że chętnych by się znalazło sporo. Michał, Może zanim zadam Ci pytanie, to tak też dopowiem, bo Twoja aktywność, doświadczałem Twojej aktywności od 5 lat. I byłeś osobą, która ze mną była w stałym kontakcie i pisałeś o różnych rzeczach, pewnie jako fan kolarstwa w dużej mierze mówiłeś, pisałeś do mnie o ścieżkach rowerowych, przejściach, sygnalizacjach, ale też ja znam Twoje, czy już teraz bardziej znam to Twoje techniczne wykształcenie i Twój bardzo techniczny zawód i mnie zaskakujesz wielokrotnie bardzo takimi fajnymi pomysłami technicznymi, rozwiązaniami i innowacjami, które w mojej ocenie by były cenne dla Rady Miasta. Jak widzisz potrzeby, powiedzmy, osiedla 750-lecia?
Z potrzeb priorytetowych, jak ja widzę, które w zasadzie widzę sam i słyszę, bo sąsiedzi po prostu zwyczajnie mówią, to przede wszystkim mało miejsc parkingowych. Ja uważam infrastrukturę parkingową przede wszystkim trzeba usystematyzować, bo nie oszukujmy się, u nas osiedle jest terenem zamieszkałym, czyli znak D40, który powoduje, że samochody powinny parkować w miejscach wyznaczonych. No ale niestety u nas praktycznie nie ma takich miejsc wyznaczonych i teoretycznie tam nikt legalnie stoi. Dlatego moim zadaniem po ewentualnych wygranych wyborach jest usystematyzowanie, żeby każde miejsce parkingowe było wyznaczone, ewentualnie miejsce, które moi sąsiedzi parkują, a nie do końca jest odpowiednim, zrekompensować nowymi. No, to już kwestia dogadania, gdzie to by było, ale strata jednego miejsca, odzysk w innym miejscu po prostu.
Pewnie temat Twojego osiedla jest do uregulowania i do poruszenia. No, istotne jest to faktycznie, że osiedle jest własnością naszej spółki i grunt jest spółki, więc to pewnie w Twoich rękach będzie też lobbowanie i wywieranie pewnego nacisku na spółkę. Oczywiście spółka jest w 100% miejska, ale też ma ograniczone fundusze i tu będzie trzeba wybierać rozwiązania rozsądne i potrzebne, tak jak wspomniałeś, priorytetowe. Ale faktycznie Twój okręg to nie tylko bloki przy osiedlu 750-lecia.
Tak, dokładnie. Jeszcze w moim okręgu jest tak zwane osiedle owocowe. Oczywiście
Widzę, że nazwa się przyjęła jako osiedle owocowe.
tak, bo ze względu na nazwę ulic, wiadomo, same owoce. Dlatego ja o tych moich wyborcach nie zapomniałem, jednak jak trudno nie zauważyć, tam bardzo dużo już było zrobione. Drogi nowe, chodniki nowe, zazielenione i takich podstawowych potrzeb tam już w zasadzie nie ma.
Muszę Ci przerwać, właśnie, bo ja mieszkam na ulicy Malinowej i po tym, jak udało się wybudować drogę, oświetlenie, jest bezpiecznie.
Zresztą właśnie.
Faktycznie te nasze bezpośrednie potrzeby się zaspokoiły.
Tak.
No ale może faktycznie jakieś rozwiązania inne można by zaproponować.
Znaczy, ja tak myślałem sobie, żeby proponować raczej też zachęcić do brania udziału w jakichś projektach, do zakupów na przykład pompy ciepła, fotowoltaiki, bo to jest osiedle, gdzie praktycznie same domki rodzinne i możliwość tego typu jest. Bo wiadomo, jak ktoś mieszka w bloku, to fotowoltaiki sobie nie założy, teoretycznie, bo można na balustradach, ale w domkach jednorodzinnych to jest technicznie bardzo proste, tylko trzeba po prostu zachęcić mieszkańców, żeby składali wnioski o dofinansowania, bo to naprawdę się opłaca.
Tak, my realizujemy w urzędzie taki program Czyste Powietrze. Wiem, że Mateusz, ty też masz doświadczenie, ale też wiem, że doradzałeś niektórym osobom.
Dwa razy korzystałem z tego programu i doradzałem sąsiadom, także to finansowanie jest naprawdę dobre, do 50% kosztów można użyć.
Czyli można sobie ulżyć przy wymianie termomodernizacji.
Jedyny minus jest taki, że no trzeba wyłożyć całą sumę jednorazowo i poczekać na dotację.
Ale przez te kilka lat 2 miliony przepracowaliśmy w taki sposób środków, więc 2 miliony trafiło do rąk mieszkańców bezpośrednio. Żaneta, mówiliśmy o tym, że osiedle jest starsze, ale też osiedle się zmieniło,
Zmieniło się tak przez ostatnie 5 lat, bardzo dużo się zmieniło. No może dzięki temu właśnie, że mamy kolorowo, mamy place zabaw, gdzie dużo osób z rodzin naprawdę przychodzi tutaj i to chyba był taki punkt naprawdę fajny. Są kamery, jest bezpiecznie. No troszeczkę jeszcze tak współpraca z seniorami, coś myślę właśnie, czekam na dzienny dom seniora, żeby tych mieszkańców, tych osób starszych,
które teoretycznie ma być bardzo blisko Was, na ulicy Matejki na przykład.
no tak. Na Matejki to naprawdę jest dobry taki punkt, że nie będą musieli czekać na bus, gdzie będą mieli wszystko pod nosem tak naprawdę, będą mogli wyjść do ludzi, to jest najważniejsze, kontakt z drugą osobą, wyrwać się z domu, nie siedzieć w tych czterech ścianach. Oni tego naprawdę potrzebują.
Jeden jest temat ciężki, o którym wielokrotnie rozmawialiśmy też w tej kadencji i ciężko jest wypracować rozwiązanie. Być może Ty jakieś znajdziesz, ale to palenie papierosów przez młodzież z zespołu szkół ewidentnie doskwiera Waszym mieszkańcom.
Tak, to jest taki ciężki temat. Młodzież tak jakby się czuła troszeczkę swobodna, chociaż są kamery. Kamery, no niestety, nie wiem czemu nie skutkują, nie boją się w ogóle. Bo może to jest problem tego, że przechodzą z jednej szkoły do drugiej. Może gdzieś tu jakieś będzie kiedyś rozwiązanie, że będą mogli uczniowie się tylko uczyć w jednym budynku. Nie wiem, kiedy to nastąpi, czekamy z niecierpliwością. No zobaczymy, gdzieś się muszą uczyć, gdzieś muszą się odpalać, do sklepu sobie chodzą, robią zakupy. No miejmy nadzieję, że to się kiedyś skończy. No
Tak, ten temat był wałkowany, że tak kolokwialnie powiem, przez ostatnich kilka lat. Mądrego rozwiązania nie ma, ale liczmy, że ono się znajdzie. Mamy świadomość, że taki problem jest. Mateusz, mówisz Pruszyńskiego, najdłuższa droga, ale Pruszyńskiego jest w stanie bardzo przyzwoitym, Hallera Legionistów, osiedlowe też w porządku, Okrężna i ta okolica Twojego okręgu też ok.
Okrężna po części.
Czy jakieś potrzeby zauważalne?
Na pewno zwiększyć ilość miejsc, stanowisk parkingowych na osiedlu przy ulicy Generała Hallera.
No bo ludzie też nie mają gdzie parkować, te samochody stoją nawet koło mnie na tym małym parkingu, gdzie tam się mieszczą tylko 4.
A słyszymy o tym, no to nie jest pewnie jeszcze fakt, o którym możemy mówić, ale niewykluczone, że przy ulicy Hallera powstanie kolejne osiedle mieszkaniowe, przybędzie masę nowych osób, mieszkańców, na masę samochodów.
No 3 bloki bodajże.
Mówi się o trzech blokach, tak? Więc ta część miasta może znowu jeszcze bardziej ekspansywnie się rozwijać i potrzebować.
No i drugą rzeczą jest zmiana nawierzchni pomiędzy drogą gminną a obwodnicą na Podmłynniku. No tam jest taki kawałek nieskończony.
Czyli te końcówki. Tak, faktycznie mierzymy się z tymi problemami. To może nie dotyka to bezpośrednio nas mieszkańców, tak? Ale jest to pewien wizerunek, nasza wizytówka, droga przy obwodnicy.
To jest około 150 metrów.
Około 150 metrów i faktycznie mieszkańcy raczej z terenu gminy, ale tak naprawdę kupujący i żyjący też w mieście zgłaszają problemy i tą drogę potrzebują, więc jesteśmy umówieni z wójtem gminy Ryńsk, że tą drogę zrobimy po połowie, więc mam nadzieję, że to uda się szybko po wyborach zrobić. No ale to czas jeszcze pokaże. Moi drodzy, wy też, Mateusz chyba jeszcze nie, ale wy też zaczęliście już odwiedzać mieszkańców z ulotkami, rozmawiać z nimi i zachęcać do tego, aby oddali głos na nas w wyborach 7 kwietnia, ale przede wszystkim to, co jest najbardziej ważne i najbardziej kluczowe dla nas, to żeby mieszkańcy przede wszystkim wzięli udział w tych wyborach. I drodzy Państwo, my dzisiaj zachęcamy 7 kwietnia, idźmy na wybory. To są najważniejsze tak naprawdę wybory dla nas tutaj, ludzi żyjących zupełnie na dole, wybory, w których podejmujemy decyzję o tym, kto jest naszym radnym, kto jest naszym burmistrzem, wójtem, prezydentem. Bardzo Państwa zachęcam do udziału w wyborach. Głosujcie Państwo na ludzi z Dumnych z Wąbrzeźna, bo tak jak to powtarzam wielokrotnie, to właśnie głosowanie na nas w komplecie, na mnie jako na burmistrza i naszych radnych gwarantuje szybką i sprawną realizację naszych założeń programowych. Dzisiaj, tak jak wspomniałem, nie dotarł do nas kolega Maciej Murawski, bo ma egzaminy. Być może ma tak wielkie parcie na szkło, że chciał mieć koniecznie live'a w samotności, to się okaże. Zapytamy Macieja, jak do nas dotrze i zapewne jeszcze live z Maciejem. Maciej się Wam zaprezentuje, przedstawi i opowie o okręgu, z którego będzie startował, a potem będziemy się mierzyli, albo być może już ja osobiście z live'ami, aby Państwu przedstawiać nasz program, przedstawiać nasze założenia. Ja dzisiaj Państwa już gorąco zachęcam do, gdzie spotkamy się wszyscy, będziemy mogli porozmawiać. Będzie nie tylko monolog i prezentacja nasza, bo to jest chyba najmniej istotne. Postaramy się zrobić to krótko, ale przede wszystkim będziemy mieli czas, żeby wypić kawę i razem porozmawiać i się rozdzielić i oderwać i każdy ze swoim radnym będzie mógł podyskutować. Ja mam dla Państwa niespodziankę, bo widzicie Państwo naszą czwórkę tylko, ale tam dalej siedzi cały nasz zespół, który razem z nami będzie oglądał dzisiaj to, co wydarzy się za chwilę w TV Polonia. Także moi drodzy, zapraszam Was, pokażmy się razem ze studia. Stańcie za naszymi plecami.
Także, drodzy Państwo, wsparcie mamy silne i jest moja pełnomocniczka, moja małżonka i są kandydaci i kandydatki do rady.
Doping jest pełen.
Drodzy Państwo, no nie ma z nami jeszcze Macieja. Taziu, prawdopodobnie masz zieloną bluzę, będzie Ci tylko głowę widać. <laughs> Ale niech tylko ta głowa zostaje. Moi drodzy, pozdrawiamy Was serdecznie. Uśmiechamy się do Was nie tylko z tego miejsca, uśmiechamy się do Was z kawiarenki na rynku. Tam oczywiście z Wami nie porozmawiamy, ale przychodźcie, pytajcie nas, zaczepiajcie, mówcie. My też już mamy sygnały od Was w trakcie wizyt radnych, że chcecie wiedzieć pewne konkrety. Mnie w urzędzie też osoby odwiedzają i mówią, niech Pan mnie przekona tym a tym, a mam pytanie takie, a takie i są też pytania ciężkie, więc jesteśmy do Waszej dyspozycji. Jeżeli na coś nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć od razu, zrobimy to za chwilę. A za dzisiaj Wam dziękujemy. To co?
Mogę coś powiedzieć?
Proszę uprzejmie.
Ale kochani, pamiętajcie, żeby zawsze mówić proszę, dziękuję, przepraszam, bo to, co się teraz dzieje, to szanujmy się i na to liczę.
Szanujmy się więc, bądźmy uczciwi. Dziękujemy Wam za tą serię live'ów. Jeszcze jeden z Maciejem, a my Was gorąco pozdrawiamy i komentujemy to, co się wydarzy na TV Polonia. Miłego popołudnia i wieczoru. Cześć.
Cześć.
Dziękujemy.